Animacja dwa D czy trzy D? To pytanie, które słyszymy naprawdę często. I jak zwykle to bywa, odpowiedź brzmi: to zależy. Ale spokojnie, zaraz pokażę Ci, od czego. Zacznijmy od podstaw. Animacja dwa D to grafiki w płaskiej przestrzeni, rysowane, ilustracyjne, często z uproszczoną perspektywą. dwa D świetnie sprawdzi się na przykład w explainer video, w spotach reklamowych, animacjach na stronie czy infografikach. trzy D to animacje przestrzenne z głębią, światłem, cieniem, często realistyczne i wykorzystywane w reklamach produktów. W skrócie dwa D styl graficzny, trzy D efekt przestrzenny. I obie opcje są świetne, jeśli wiadomo, co mają zrobić. Animacja dwa D sprawdzi się idealnie, kiedy chcesz coś wytłumaczyć, opowiedzieć albo zbudować klimat wokół marki. Chcesz zrobić explainer video, chcesz szybko i jasno pokazać, jak działa Twój produkt, albo opowiedzieć historię marki, pokazać emocje, postacie, metafory. dwa D będzie świetne. Jest lżejsze, tańsze i szybsze w realizacji. Daje mnóstwo swobody, jeśli chodzi o styl. Możesz być poważny, zabawny, nowoczesny albo klasyczny i co najważniejsze, łatwiej pokazać w nich styl marki i dopasować je do identyfikacji wizualnej. trzy D wchodzi do gry, kiedy chcesz oddać realizm albo kiedy pokazujesz coś, co po prostu wygląda lepiej w przestrzeni. Masz fizyczny produkt, który chcesz pokazać w detalach? Potrzebujesz eleganckiego, przestrzennego efektu w kampanii reklamowej? trzy D potrafi wyglądać imponująco, ale wymaga więcej czasu, większego budżetu i dokładnie przemyślanej koncepcji. I warto to zrobić dobrze, bo słabe trzy D często wygląda po prostu słabo. Czy można łączyć dwa D i trzy D? Tak, i często to robimy. Czasem mamy całe tło przygotowane w dwa D, ale główny produkt leci w trzy D. Albo dodajemy animację trzy D do kadru zrealizowanego w rzeczywistości, jak w przypadku kampanii F O H. Tu kluczem jest spójność, bo to, co łączy dwa D i trzy D, nie ma znaczenia, jeśli całość działa i jest dobrze zaprojektowana. Wracamy do pytania z początku, co wybrać? Jeśli zależy Ci na szybkiej, klarownej komunikacji, dwa D. Jeśli chcesz tłumaczyć coś złożonego, dwa D. Jeśli pokazujesz produkt i zależy Ci na efekcie wow, trzy D. Jeśli masz czas, budżet i ambicje, żeby zrobić coś filmowego, trzy D też się sprawdzi. A jeśli nie wiesz, spokojnie, to my jesteśmy od tego, żeby doradzić Ci, co zadziała lepiej dla Twojego celu, a nie dla naszej satysfakcji. Dzięki, że nas oglądasz. Mam nadzieję, że teraz wybór między dwa D a trzy D jest trochę łatwiejszy. Jeśli masz pytania, pisz śmiało. Do zobaczenia.